Witam, witam. 22 luty. Sytuacja robi się troszeczkę niepokojąca na Bitcoinie. Nastąpiła akcja podaży, czyli grubych niedźwiadków, które być może wybudziły się teraz z zimowego snu. Zaraz wrócimy. Wskoczymy wpierw tutaj na ostatnią analizę. Analizowaliśmy temat Bitcoina, że cena jest nadal w trendzie wzrostowym. Prawdopodobieństwo rozbudowania się korekty dla fali czwartej, piątka z przyłożeniem w kierunku 6000. Dzięki za pozytywne łapki, dzięki za komentarze pod filmikiem. Ja tutaj 29 minut temu wrzuciłem właśnie screen z MT4, że teraz broni się już ostatnia tutaj korekta, czyli zejście na fali drugiej, tak? Ostatni overbalance tu zaczyna się bronić. Te wszystkie overbalanse zostały już wycięte. Także sytuacja jest awaryjna według mnie. Chociaż jest mała szansa na wybronienie tej sytuacji przez popyt. Sprawdzamy po kolei. Zejście korekcyjne na fali czwartej, czyli overbalance tej korekty tutaj już pękł. Także nie broni ta korekta. Ostatnia korekta, która jeszcze może uratować sytuację. Powiększymy. Podjedziemy, żeby wszystko było dokładnie. Sytuacja jest, tak jak powiedziałem, awaryjna, ale jeszcze jest mała szansa na obronę i zaraz powiem, o co chodzi, co musiałoby się wydarzyć. Do szczytu mamy 100% oznaczone tutaj. Zejście korekcyjne blisko 78,6. Ten układ pięciofalowy jest tutaj zamknięty. Korekta, teraz zejście jest większe od czwórki. Także tak, jeżeli tutaj miśki rozjadą 100% overbalansu, hipoteza taka negatywna, jeżeli miśki tak przyłoją, że 100% overbalansu pęka, jest zamknięcie układu pięciofalowego. Może nastąpić jeszcze ratowanie sytuacji przez kupujących, ale to będzie tylko według mnie jakieś podejście korekcyjne i miśki przyłożą mocniej. Także rozbudowanie większej korekty, o tak będzie lepiej widać, rozbudowanie większej korekty wtedy, zamknięcie układu pięciofalowego i dopiero później zaczniemy się zastanawiać, dokąd może być te zejście, jak głębokie.
Ale to mówię, dopiero jak cena wybije 100% overbalansu. Mały cień, znaczy mała taka hipoteza, czy też mała gwiazdka nadziei takiej, że cena może stworzyć jeszcze tutaj układ korekty dla fali czwartej i sytuacja byłaby wtedy jeszcze jakoś uratowana. Także szansa jakaś jest, tak? Ponieważ jeżeli 100% overbalansu nie pęka, być może rozbudowuje się tutaj układ na fali czwartej, tak? Czyli tu nie będzie czwórka. Na razie czwórka była tu, ponieważ fajnie pasowało wszystko tutaj technicznie według narzędzia FIBO, według mierzenia Fibonacci. Zejście było minimalne do 77, czyli wymagane zejście korekcyjne na fali czwartej miało tutaj swój poziom 70,7, tak? Wszystko było ok, ale tak jak powiedziałem, ta czwórka może się rozbudować. Jeżeli popyt jest silny, popyt będzie bronił overbalansu tej korekty fali drugiej. Może być taka szansa, że nastąpi obrona, wyjście ceny w górę. Jeżeli to by nastąpiło, sytuacja jest jeszcze uratowana i wiemy, że popyt nadal rozdaje tutaj karty i jest mocny. Także tak jak powiedziałem, jest jeszcze cień szansy takiej, że to się zrealizuje, ale cena musi być tutaj wybroniona, wyjść tutaj na wyższe ATH, co jeszcze musiałoby się wydarzyć? To był pin bar. Największa korekta musiałaby zostać wybita tutaj z tego zejścia korekcyjnego. Tu jest największa korekta z tym pin barem. Tu jest taki trend spadkowy, na razie tam powiedzmy godzinowy. Jeśli cena zdoła wybić ten zakres, jest szansa na uratowanie sytuacji, tak? Rejon cenowy u mojego brokera. Powiększymy. Będzie lepiej widać.
U mojego brokera 55 367, 55 400. Jeżeli zostanie tutaj wybite, jest szansa na uratowanie sytuacji. Także jeszcze wstawimy sobie kształty. To jest korekta tutaj w tym trendzie spadkowym godzinowym, czyli niższego rzędu, czyli trend w korekcie. Jeżeli cena wybija, jest szansa na rozbudowanie się układu korekty fali czwartej, uratowanie całej sytuacji, wyjścia na wyższe półki cenowe. Czyli jest wyjście, wybicie, korekta i potwierdzenie. Coś takiego bym tutaj oczekiwał, to wtedy jeszcze jest szansa na uratowanie tej sytuacji. Czyli cena musi wybić tą korektę. Może się cofnąć. Nie może wybić oczywiście najniższego tutaj zejścia. Za dużo tu się plącze wszystkiego i musiałaby jeszcze potwierdzić, czyli wyjść wyżej, tak? Ten overbalance musi zostać tutaj wyłamany, żeby można było pomyśleć o jakiejś tutaj jeszcze, o jakimś ratowaniu sytuacji przez popyt. Jeżeli tak się nie stanie, podaż będzie bardziej brutalna, będzie dociskała z próbą wyłamania overbalansu, korekty tutaj fali drugiej, zamknięcia układu pięciofalowego, no i wtedy cenę czeka większa korekta. Jaka to będzie korekta? Nie wiem, zobaczymy, ale tu się namieszało. Także tak to wygląda według podejścia technicznego. Nic tutaj nie wróżymy, wszystko zależy od popytu. Jest szansa, zobaczymy, co wyjdzie z tej sytuacji. Widzimy, jest próba wyciągania tej ceny, tak, ratowania tej sytuacji. Także zobaczymy, czy popyt jest na tyle mocny i jednak udowodni, że to on cały czas rozdaje karty tutaj na Bitcoinie, na cenie Bitcoina. Czas pokaże. Dzisiaj będzie walka o przejęcie inicjatywy, także albo pęka overbalance, albo cena wyjeżdża na nowe ATH. Oczywiście ta walka tutaj może trwać i jest boisko. Bramki są dwie. Gdzie pójdzie cena, ta strona rządzi. Pozdrawiam, cześć.